Dzień dobry, jestem Giuseppe Giglio chef. Witam w mojej kuchni. Dzisiaj będziemy zrobić specjalne, specjalne danie. Zrobimy coś z orkisz perłowy, ale wyłączymy, połączymy, przepraszam, połączymy góra, grzyby, czyli grzyby i morze, czyli krewetki.
Połączymy.
I będziemy robić super przepis. Smakuje czy będzie smakować? Zobaczymy, ja myślę tak. Idziemy zobaczyć. Przede wszystkim płuczemy orkisz perłowy pod wodą i będziemy go gotować przez piętnaście minut. Do wody dodajemy też trochę soli. W międzyczasie musimy oczyścić krewetki. Obcinamy wąsy, anteny, też widzicie ten nogę i voilà. I teraz nacinamy grzbiet i wyciągamy jelita krewetki w ten sposób, widzicie? Et voilà. Dlatego tu, tu jest piasek, widzicie? Nie jest dobry. Odcinamy też ogon i wyciągamy krewetki, widzicie? A. I odkładamy na bok, ale głowę nie wyrzucamy. Później zobaczycie dlaczego. Dwie z sześciu krewetek zostawiamy w całości. Wyciągamy tylko jelito. Użyjemy je do dekoracji. Widzicie? Mamy cztery obierane i dwie nie. Teraz kroimy drobno szalotkę i będziemy ją smażyć razem z czosnkiem na patelni. Już orkisz jest gotowy, odcedzamy i dodajemy trochę oleju oliwki. W ten sposób podczas powolnego chłodzenia zakończy gotowanie. Na patelnię lejemy olej z oliwek i dodajemy czosnek i szalotkę.
I smażymy. I kiedy będzie wszystko podsmażone, dodajemy nasze cztery głowy krewetki. I teraz zobaczcie, co będziemy robić. Musimy je delikatnie zgniatać, bo w samych głowach jest najlepszy smak. To jedna z wielu tajemnic największych szefów kuchni. Mieszamy wszystko dobrze i teraz głowę możemy, możemy wyrzucić. I też wyrzucamy, wyrzucimy, jak mówić, wyrzuci, wyrzucimy to <laughs> też czosnek. <laughs> I teraz dodajemy wędzony boczek. A, ja wiem, że wy lubicie. Polacy lubią boczek. Ja też, nie tylko Polacy. Połączenie krewetek i wędzonego boczku jest super, super fantastyczne. I teraz dodajemy też grzyby. Tak łączymy smaki górskie z morskimi. I teraz grzyby całkowicie wychłonęły ten sos krewetkowy. Dodajemy dużo pieprzu. O, w ten sposób. I dodatkowo jeszcze, patrzcie, sól z Hawaii. Wow. To wulkaniczna sól czerwona z orzechowym posmakiem. Teraz dodajemy szklankę dobrego białego wina i gotujemy na średnim ogniu. W rzeczywistości nie chcemy, aby szybko parował, ponieważ ten płyn pomoże nam również dokończyć gotowanie grzybów. Dodajemy koper, mieszamy dobrze i patrzcie teraz, co będzie. Nasze dwie krewetki, te nieobrane. Muszą się gotować dokładnie dwie minuty z każdej strony. Dlatego upewnimy się, że stykają się z dnem patelni. Dajemy trochę pietruszki i voilà. Mieszamy bez obracania krewetkę. I po dwóch minutach teraz dopiero odwracamy. Jeszcze dwie minuty i teraz są gotowe. Odkładamy je na bok i użyjemy później do dekoracji. I teraz możemy w końcu dodać ugotowany orkisz.
Dobrze go mieszamy, aby nadać mu smak. Po prostu musi się rozgrzać, ponieważ jest już ugotowany. I teraz jeszcze musimy tylko gotować obrane krewetki. Ponieważ są już bez skórki, będą musieli gotować tylko przez dwie minuty. Teraz jest dobrze wymieszany. Z tego powodu potrzebujemy tylko odrobiny miękkości i połysku. Najpierw nakładam trochę pietruszki, a potem oliwę z oliwek. Teraz wyłączymy ogień i dodajemy sekretny składnik. Ta-da-da-dan! Ekstrakt z anchois, po włosku colatura di alici, która zrobi, że te dobre danie stanie się niezwykłym daniem. I teraz jeszcze tylko pozostanie mi degustacja. Volare, oh, cantare, oh. Idziemy spróbować. Mm. Mm. I dobrze, przepis skończyłem. Jak widzieliście, bardzo, bardzo mi smakowało. Naprawdę, ten miks góra, morze była perfekto. Naprawdę. I uwaga, dlatego ja wiem, że ja używałem składniki, że nie jest łatwo znaleźć w Polsce, ale to do napisy i też na moją stronę internetową w w w kropka giuseppe giglio chef kropka com możecie znaleźć, gdzie kupić od Polska pro-, włoski produkt. To jest dobre, no. I no, dziękuję bardzo, do widzenia, następny przepis. Ciao!